Dawno, dawno temu nad brzegami wielkiej rzeki w północnych Niemczech leżało miasto Hamelin. Obywatele miasta, lud zacny i uczciwy, żyli spokojnie i szczęśliwie w domach z szarego kamienia. Z upływem lat Hamelin stawało się coraz bogatsze. Pewnego dnia stało się coś niesłychanego, coś, co zakłóciło spokój miasta. W mieście zawsze było mnóstwo szczurów. Nie stanowiły one jednak nigdy zagrożenia, koty bowiem skutecznie szczury tępiły. Lecz oto nagle szczury zaczęły rozmnażać się w zastraszającym tempie, także czarna fala gryzoni zalała całe miasto. Z początku szczury atakowały spichlerze i stodoły. Potem z braku czegoś lepszego gryzły drewno, materiały, tkaniny i w ogóle wszystko. Jedyna rzecz, której nie chciały jeść, to metal. Przerażeni obywatele zebrali się przed ratuszem, żądając uwolnienia ich od plagi. Jak się okazało, Rada Miejska już od pewnego czasu obradowała u burmistrza, próbując obmyślić jakiś plan. Potrzebujemy armii kotów! Ale wszystkie koty już padły. Wyłóżmy zatrute jedzenie! Ale cała żywność już się skończyła, a poza tym szczury nie bały się nawet trucizny. Bez pomocy z zewnątrz nic nie da się zrobić, rzekł burmistrz ze smutkiem. I wtedy właśnie, kiedy mieszkańcy miasta tłoczyli się przed siedzibą rady, ojcowie miasta usłyszeli głośne pukanie do drzwi. A któż to może być? Zastanawiali się zaniepokojeni, widząc przez okno rozsierdzony tłum. Ostrożnie otworzyli drzwi. Ku swemu zdumieniu ujrzeli wysokiego, chudego człowieka w jaskrawym stroju, w kapeluszu z długim piórem. Wymachiwał przed nimi złotą piszczałką. Oswobodziłem inne miasta od chrząszczy i nietoperzy, a za tysiąc florenów uwolnię was od plagi szczurów, oświadczył. Tysiąc florenów! Wykrzyknął burmistrz. Damy ci pięćdziesiąt tysięcy, jeśli ci się uda. Jest późno, ale jutro o świcie nie będzie już w mieście ani jednego szczura, powiedział nieznajomy i oddalił się pospiesznie. Słońce jeszcze nie wzeszło, gdy na ulicach miasta rozległ się dźwięk piszczałki. Grajek wolno posuwał się wśród domów, a za nim biegły rozmaitej wielkości szczury. Wyskakiwały drzwiami, oknami, wyłaziły z rynsztoków i wszystkie dały się wyprowadzić nad rzekę.
Tajemniczy nieznajomy, nie przestając grać na swojej piszczałce, zanurzył się po pas w wodzie. Za nim poszły, tłocząc się szczury i wszystkie co do jednego potopiły się, a prąd porwał je i uniósł dalej. Zanim słońce stanęło wysoko na niebie, w mieście nie było już ani jednego gryzonia. W Radzie Miejskiej zapanowała wielka radość i trwała do chwili, kiedy Grajek zażądał zapłaty. Pięćdziesiąt tysięcy florenów? Zdumieli się rajcy. Nigdy! No to chociaż tysiąc! Wykrzyknął Szczurołap ze złością. Szczury już nie żyją i więcej nie wrócą. Ciesz się, jeśli dostaniesz pięćdziesiąt florenów, bo inaczej w ogóle nic nie otrzymasz. W oczach Grajka zabłysnął gniew. Wskazał palcem na burmistrza. Jeszcze gorzko pożałujesz, że złamałeś obietnicę. Powiedział i zniknął. Blady strach padł na radnych, lecz burmistrz tylko wzruszył ramionami. Oszczędziliśmy pięćdziesiąt tysięcy florenów, rzekł. Tej nocy uwolnieni od szczurzego koszmaru obywatele miasta spali mocniej niż zwykle. Ale kiedy dziwny dźwięk piszczałki dał się słyszeć o świcie na ulicach miasta, usłyszały go tylko dzieci. Jak zaczarowane wybiegały z domów. Ponownie Grajek przemierzał ulice miasta, ale tym razem to dzieci w różnym wieku, duże i małe, podążały za głosem piszczałki. Długi pochód wkrótce opuścił miasto i posuwał się dalej przez lasy i bory, aż dotarł do stóp ogromnej góry. Grając coraz głośniej na swej piszczałce, Grajek dotarł do ciemnej skały. Były tam wielkie wrota, które otworzyły się skrzypiąc. Za nimi znajdowała się jaskinia. Dzieci tłoczyły się za tajemniczym nieznajomym. Ten ruszył w ciemną czeluść, a dzieci za nim. Kiedy ostatnie dziecko znalazło się w środku, skrzypiące wrota zatrzasnęły się, a potężne zwały ziemi obsunęły się, na zawsze zamykając wejście do jaskini. Tylko jeden mały, kulawy chłopczyk uszedł z życiem. I on właśnie opowiedział zaniepokojonym rodzicom, którzy poszukiwali swych dzieci, co się stało. Wszelkie działania na nic się zdały. Góra nigdy nie oddała swych ofiar. Musiało upłynąć wiele lat, zanim wesoły śmiech innych dzieci dał się słyszeć na ulicach miasta, ale tamta okrutna nauczka długo pozostała w pamięci i przekazywano ją sobie z pokolenia na pokolenie przez całe wieki.